W swoim boksie. I jeśli te powtórki oglądają, no to wiedzą, że...
Wydaje mi się, że Tomek, Tomek chyba już zaczyna święto. Zobaczcie Państwo, Tomek właśnie świętuje Mistrzostwo Świata. Mamy Mistrza Świata z orzełkiem. Wspaniałe, wspaniałe zdjęcia.
Co, cóż to... Cóż można, proszę Państwa, cóż możemy powiedzieć? Szkoda, szkoda, że w takich okolicznościach, kiedy decyzja...
Tomasz Gollob mistrzem świata w tej chwili, proszę Państwa. Szaleństwo na trybunach, polscy kibice wszyscy stoją, wiwatują. Na to czekaliśmy.
Szkoda, że w takich okolicznościach, kiedy decyzja sędziego krzywdzi w zasadzie naszego reprezentanta, ale cóż, Nicki Pedersen już tam jest. Tysiące gratulujących. Marek, wierny przyjaciel, kierowca Tomasza Golloba, Greg Hancock. Aj, Tai Woffinden. Cóż można powiedzieć, proszę Państwa? Ja powiem chyba, Adam, tylko tyle. Szaleństwo, szaleństwo, naprawdę. Kiedy Jerzy Szczakiel w roku siedemdziesiątym trzecim zdobywał swój mistrzowski tytuł, ja byłem na tym świecie mniej więcej półtora miesiąca, zatem mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że całe życie czekałem na ten kolejny złoty medal. I warto, warto było czekać, warto było przejechać, przypłynąć, przelecieć za tym chłopakiem pół miliona kilometrów i doczekać tego momentu, że Tomasz Gollob jest indywidualnym mistrzem świata na żużlu.
Przepraszam, Piotrze, ale zdecydowanie tak, a przed chwileczką dostaliśmy jeszcze informację z parkingu, że Jarek Hampel chce rozmawiać z sędzią, także myślę, że team jednak obserwował powtórkę, natomiast myślę, że Piotrze, niczego to już nie zmieni. Mamy mistrza świata, a Jarek, a Jarek cóż, musi walczyć o srebro.
Nawet gdyby było tak, że sędzia, że sędzia zmieniłby, proszę bardzo, Jason Crump w jakim czułym uścisku
I don't know, mate. I don't think we can do that.
z Tomaszem.
It's got the back name and everything. You can't do that. Well done, mate.
Dobra robota, chłopacy, teraz będziemy mieli wywiad. Oczywiście przerywamy, jest zwyczajowy tok rozgrywania turnieju Grand Prix. No bo kiedy wyłoniony jest nowy mistrz świata, to należy z nim już szampany polane. Państwa również zachęcamy, jeśli ktoś ma w lodówce coś schłodzonego, to już jest ten moment.
Tomasz Gollob, World Speedway Champion.
Uh, dobry wieczór Polakom. Uh, good morning, everybody. And very happy in the today World Champion for me in the twenty years in the race in the all weeks, all month, all year, and uh, you must, you win.
I ja jeżdżę dwadzieścia lat na żużlu co tydzień, każdego roku.
Tonight is very happy and thank you for all team uh, together in the working and uh, my sponsors and everybody.
I długo na, zatem długo na to czekałem.
Thank you very much.
Dziękuję oczywiście wszystkim moim chłopakom, całemu teamowi,
And see you next season.
thirty-seven years has been a long time for Poland.
sponsorom za pomoc w osiągnięciu tego wspaniałego sukcesu.
It's very long. Uh, I am. It's not. Uh, <laughs> I'm sorry, twenty years. dwadzieścia lat mi zajęło, żeby to zdobyć, także przepraszam was bardzo.
We'll do a Polish interview in a minute, but, but for you right now, you know, a, a fantastic ambassador for Speedway, and your performance this year has been fantastic.
Two- twoja forma
I know it's much work, it's all uh, together, all teams, everybody in the mechanic, in the thank you, Jan Andersson, and the special very good engines.
w tym roku była fantastyczna. Dziękuję Janowi Andersen, Andersen, Andersonowi za wspaniałe silniki, za całą wspaniałą współpracę całego mojego teamu.
Thank you very much cooperation, all team. And uh, I'm sorry, twenty years, thirty-seven years, and uh, it's not gold medal in Polish country. It's a big difference today, is tonight is gold medal my Poland.
Dłu- Długo trzeba było czekać, zajęło to trzydzieści siedem lat, no ale dzisiaj w końcu mamy.
Congratulations.
Mamy ten drugi złoty, złoty medal. Tomasz Gollob, e, pomieszany był ten wywiad taki troszeczkę międzynarodowy, troszeczkę polski, być może, no właśnie.
Jesteśmy już po polsku, mówimy. Tomek, ty rzeszę polskich kibiców, teraz możesz w stu procentach czuć się swobodnie. Gratulacje!
No, dziękuję serdecznie, pozdrawiam kibiców w Terenzano, jak i w całej Polsce. Przepraszam, że tak długo czekaliśmy na ten medal, dwadzieścia lat, w moim wykonaniu, a w ogóle trzydzieści siedem. Dzisiaj to marzenie się spełniło, strasznie się cieszę. Jestem Polakiem, który zdobył dla was, dla mojego kraju złoty medal, z czego się bardzo cieszę. Nie wiem, jak to się działo przez ten cały sezon dwa tysiące dziesiąty, a mogę tylko podziękować, pozdrowić moich przyjaciół, tych, którzy mi dopingowali, sponsorom, którzy trzymali, wierzyli, że to w końcu się uda. W tym roku dwa tysiące dziesiąty to jest mój rok.
Tomek, twój przyjaciel i menadżer Tomasz Gaszyński po prostu stoi tu obok nas i płacze, choć pokaż się, e, Tomek. A do ciebie to dociera, jeszcze dotarło to do ciebie, oswajasz się z tym?
No, inaczej ja tak naprawdę nie mam czym płakać, tak? Wszystko wypociłem, ale to jest człowiek, który jest od, od dawna ze mną, od prawie dwudziestu lat. A jemu też się to należy, tak jak mnie. A poza tym jeszcze chciałbym przytoczyć słowa mojego ojca, który powiedział, jak byłem małym chłopcem, że mogę być mistrzem świata. Więc tato, jestem, zrobiłem to dla rodziny, pozdrawiam mamę, tatę, braci, wszystkich tych, którzy wierzyli we mnie i to się dzisiaj spełniło, także ten numer już na stałe będzie ze mną.
I Jason Crump, który daje ci plastron e, z numerem jeden. Jason, this year wasn't your year, but you said it in the, in the, in the interview that you'll be honored to be the second one after Tomasz Gollob.
Yeah, maybe the third one, but um, Thomas has been fantastic this year, and, and he fully deserves it. He's he's ridden very, very well, and um, I'm um, I'm very proud for him um, because he's been a tremendous professional for twenty years, more, more, and uh, you know, it's no disgrace to finish behind him in the World Championship. So congratulations, Thomas, to your whole team. It's been a, it's been a tough, a tough job for you. I thought I had to wait a long time till twenty-nine to be world champion, but ten more years, well done. Fantastic effort, and um, I know he'll be a good world champion.
Ja, proszę Państwa, daję już głos komentatorom, przetłumaczą słowa Jasona Crumpa, bo musimy dalej, zawody muszą pojechać, musi być finał. Dziękujemy bardzo, Tomek, gratulacje.
Dziękuję i do zobaczenia w Polsce.